I like that.
I like your dirty mind, mine's on it all the time. Oh, let me shake it, shake it. Oh, Polaroid it, shake it. I'm a graffiti girl, I wanna spray it, spray it. I like to throw the paint, you wanna throw the paint. I'm locking up, hip hopping, you lift me up right. It's getting tricky, tricky, you're getting sticky, sticky. I like the eight track, it takes me way back. I like to buy New York, I bet go knife and fork. My body rocks the rhythm, you beat my drum hard.
Like that, I, I like that, I, I like that, I, I like that.
Ja pierdolę, większych górek chyba kurwa nie było!
I like that.
I love the money, money. I'm dripping, dripping gold. I like to disco, baby. You wanna kiss now, baby? Oh, fuck up, fuck it, yeah. You're dressed to kill me, kill me. So if I die tonight, at least you thrill me, thrill me. My body rocks the rhythm. You beat my drum hard. My body rocks the rhythm, rocks the rhythm, rocks the rhythm. My body rocks the rhythm. You beat my drum hard. My body rocks the rhythm, rocks the rhythm, rocks the rhythm.
Like that, I like that, like that, Like that, I like that, like I like that, like I like that, like
I like that. I like that.
Like I like that, like I like that.
I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Dobra, jedź.
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
He brought disaster wherever he went. The hearts of the girls want to have sent. They all ran away so nobody would know. And left on a man called the Cotton Eye Joe.
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
To filmiku daj te trud, trud, trudne powroty do...
<laughs> Dobrze jest, o. To jakieś gówno na przodzie stoi. Migacz. Migacz mu odpada. No bo mam tu kluczyki. Co? Super tuning. Super naklejki z Parko. Z drugiej strony chyba.
O, tutaj Sparko, o, tuning. <laughs> Tutaj, tutaj tuningowa czacha.
Tutaj jakiś, no. No tutaj stoi najlepszy ze wszystkich.
No. No tu, czekaj, kurwa, jeszcze tu nie omówiłem. Ta, ta tuningowa nóżka. <laughs> Kurwa.
Najlepszy ze wszystkich, nie?
Tutaj, kurwa, jaki złom. Ta naklejka, kurwa, znowu nie. O, ta, kurwa, chujowa.
I na samym tyle dopiero najlepszy.
Chuj. Kurwa. Jakiś kask zjebany.
A z tyłu C B R-a.
Kurwa, w ogóle benzyny, kurwa, mało. O, no jak chuj.
Nie, cały bak! piętnaście litrów.
Tutaj, kurwa, potęga. Król wszystkich królów.
W niejechaniu.
<laughs> Kiedyś odpali.
Komenty, zobacz świetnie.
O, P K S jedzie, kurwa, patrz.
Łap go, łap go.
Jak ta świeca poszła, to już się jebnę chyba, nie?
Pa, zatrzymał się nawet. Masz ciul tych świec.
Ja cię jebnę.
Będziemy się wszyscy razem jebać. <laughs>
Nawet ty lubi właśnie.
Otwar.
No tylko kurwa nie wiem, w co on kopnął wtedy.
Chodź tu, ej, powiedz mi co.
No wszystko kopnij.
Bo ja się nie znam na tych typu silnikach.
Co tam, misiu, masz?
Ja też.
To nie ta pojemność dla mnie.
To odpal to, kurwa, nie zakładaj tego, odpal to normalnie.
Dwie godziny się zlot kończy.
Czyli dwudziesta.
Kopnij, zobacz, kurwa, odpali.
Jest dwudziesta, kładzie dalej. Odpali.
Kurwa, bez świecy to możesz kopać do jutra.
Aha.
Gafa.
Komenty wykopał, kurwa, nie odpalaj, ja pierdolę, jebany
Gdzie jest?
Kaj,
Gdzie jest ta
pech.
kaje moja świeca.
świeca, kurwa?
Tak, ten koleś tu się. Ja to na...
Kurwa nie zapala pizda.
Mechanik team przyjechał. Teraz będzie go, teraz na pewno to zrobią.
Ej!
No i...
Ej!
Sami sobie poświecić?
Gdzie jest Adi?
Na pewno to zrobią, na pewno.
Ja myślę, kurwa Rybniku.
Kim on pojechał?
Wierzymy w nich.
Ale wałek. Jeszcze do mnie dzwoni, nie?
No naprawiaj to!
Ale szympas przyszedł, ale szympas, ken go, ken go.
Naprawiaj to! <laughs> Ładne.
Ci tam byli na dupczeniu i chuj, nie? Policja wzięła, nie?
Nie zapalić go tak.
Dobra, chodzi.
Ten tam od razu. Ten najbardziej
Kopek jest zjebany, to na pewno chodź. Mi się zdaje, że znowu to, kurwa.
Na rozrusznik.
Kondensator, panowie.
Co?
Kondensator.
No i tak tego nie odkręcisz, kurwa. Mówisz wcale to ściągać. Tu jest jedna śruba, odkręć ją kurwa.
Młody przyszedł kurwa. Czy tyś kurwa nie umiał dwie godziny temu tędy jechać? Kurwa, no teraz.
Ile tu stoicie?
Dwie godziny.
Ej, młody. Ja dwie godziny jak
Nie!
Nie za zimno ci w tym? Mu nie ma zimno.
Eee!
Płatki śrubokręt!
Masz. Kurwa, ile ja pierdolę.
Zaraz cały blok będzie!
Dojebali. Ja pierdolę.
Co jest zepsute?
Więcej ich nie było, nie?
Rojada kurwa! Ciul! Jak ci zajebie zaraz, nie?
No na fokus.
Mnie wkurwiłeś.
Ja tyle tak kurwa gasi. Tego nie odpala.
Ale lekko nie.
Jak się zagrzeje, jak nie ma sprzęgła. No patrz. Ale się też. Sprzęgła nie ma, dobrze. Nie ma? Sprzęgła. Teraz gaśnie, jak dajesz gazu. Czekaj.
A benzyna w ogóle odkręcona? No, benzyna nie była odkręcona.
Diabeł, pokaż coś fajnego.
No.
Nie wiem.
Pokaż pysk.
Pogadaj coś.
Dzięki wielkie.
Pogadaj coś.
Siema kurwa, zlot dwa dziesięć, nie? Tu widzicie kurwa, jakiś mały murzyn lata kurwa.
Tak to jest.
Tu jest jakiś kurwa rower do sprzedania.
A przecież co przez...
Power and the money, money and the power. Minute after minute, hour after hour. Everybody's running, but half of them ain't looking what's going on in the kitchen. But I don't know what's cooking. They say I got to learn, but nobody's here to teach me. If they can't understand it, how can they reach me?